Hej, co ty tu robisz?
Ja? Co ty tu robisz?
Nie próbuj mnie powstrzymać. Idę porozmawiać z Jayabają.
Och, nie będę cię powstrzymywać. Wręcz przeciwnie. Jak ci tak zależy, sam cię do niego zaprowadzę. Chodź! Więc zostałeś bohaterem tak jak chciałeś, co? Hashtag ratujmy dżunglę już zaczyna hulać. <laughs> Może powinienem sprzedawać twoje pamiątki zamiast Jayabai?
Nie, dzięki, ale nie.
Nie wycofuję propozycji? Może jeszcze ją przemyślisz?
Masz dla mnie jakieś nowe ploteczki, Minki?
Na razie nic nowego, ale mam coś dużo ciekawszego. Przyprowadziłem ci najwierniejszego fana. Bardzo chcę cię poznać.
O, doprawdy? Pozwól, że o coś cię zapytam. Wiesz, która jest godzina?
Godzina? Gdzie mój zegarek?
Godzina nieprzeszkadzania, Minki.
Ach, tak, tak, ale może mógłbyś zrobić wyjątek? Tylko ten jeden raz, to...
Kao, syn Kobiego, twojego starego przyjaciela. Porozmawiajmy.
Kobi? Nie znam nikogo o tak idiotycznym imieniu, ale znam te twoje rękawice. On je chce. Dawaj je! Już!
To chodź i sobie weź.
Masz prosty jak ojciec.
Więc jednak go pamiętasz.
Pewnie, widziałem się z nim po tym, jak dostałem ten kryształ od wyznawców Wiecznego Wojownika. Pamiętam, że się o to spieraliśmy. Nie jestem z tego dumny.
Wiesz, dokąd się potem udał?
Na pewno poszedł do tej stukniętej starej kozy. Walt, ty powinieneś wiedzieć, o kim mówię.
Tak, najstarsza. Każdy o niej słyszał. To jedna z największych mistrzyń sztuk walk. Znam ją.
Ta, oczywiście, że ją znasz.
A co z moją siostrą? Ją też widziałeś?
Nie, niestety nie.
Może ta starsza pani będzie wiedzieć więcej.
Najstarsza Kao. Ale niech cię nie zwiedzie imię. A propos imion, Wieczny Wojownik? Kto to?
To szaleniec. Oto kim jest. Nie wiem, jak wygląda, ani jakie są jego prawdziwe intencje, ale na pewno nie są dobre. Popatrzcie tylko, co zrobił ze mną.
Jest jeszcze czas. Naprawimy szkody. Weź się w garść!
Dobrze, dobrze. Minki, idź i powiedz wszystkim, że musimy posprzątać cały ten bajzel. Natychmiast!
Robi się, szefie. Życzyłbym ci powodzenia, kangurze, ale czuję, że jeszcze się spotkamy.
Pewnie, już za tobą tęsknię.
Ja za to życzę wam obu szczęścia. Przyda wam się. Znajdziecie Kobiego, a jak już znajdziecie, przekażcie mu ode mnie pozdrowienia.
Dzięki, Jaya. I powodzenia w odbudowywaniu szkoły.
Chodź, pora na zmianę scenerii. Następny przystanek – Góry Zmarzliste.